Kiedy ona cię ghostuje, to, czego doświadczasz, nie jest zamieszaniem. To konfrontacja. To nagłe usunięcie hałasu, które odsłania, na czym emocjonalnie się opierałeś. Bo cisza ma tę właściwość, że obnaża życie do jego najsurowszej prawdy. A kiedy jej wiadomości przestają przychodzić, to, co naprawdę odbija się echem, nie jest jej nieobecnością. To dźwięk twoich własnych myśli, które robią się coraz głośniejsze, zadające pytania, o których nie wiedziałeś, że je unikałeś. Na przykład, dlaczego to tak bardzo mnie dotknęło? Dlaczego mam ściśniętą klatkę piersiową? Dlaczego mój umysł wciąż sięga po wyjaśnienie, które być może nigdy nie nadejdzie? I oto głęboka prawda, której większość ludzi nigdy nie usłyszy. Ghosting to nie odrzucenie. To nie werdykt na temat twojej wartości. To nawet nie jest osobiste w taki sposób, w jaki twój umysł upiera się, że jest. To psychologiczny test przebrany za stratę. Moment, w którym zewnętrzny świat milknie, żebyś mógł zobaczyć, czy twoje poczucie siebie stoi samodzielnie, czy też rozpada się w chwili, gdy znika zapewnienie. Bo to, co boli, nie jest jej odejściem. To nagłe odsłonięcie przywiązania, oczekiwań i tożsamości, które wszystkie zderzają się jednocześnie. A stoicy rozumieli to bardzo głęboko, że cisza nie jest karą, jest informacją. Odsłania, gdzie umieściłeś swój emocjonalny środek ciężkości. A większość mężczyzn umieszcza go poza sobą, nie zdając sobie z tego sprawy. Dlatego kiedy ona znika, układ nerwowy wpada w panikę, umysł kręci się w spirale, a sens jest desperacko poszukiwany, nawet gdy wyjaśnienia mogą nigdy nie nadejść. I tu właśnie przeciętny mężczyzna goni za zamknięciem, wysyła jeszcze jedną wiadomość, tłumaczy się, próbuje naprawić to, co nigdy nie było zepsute, podczas gdy stoicki mężczyzna robi coś radykalnie innego. On rozpoznaje, że cisza nie jest wrogiem, jest lustrem. I zamiast błagać lustro, żeby się zmieniło, on studiuje to, co odbija. Bo mężczyzna, który boi się ciszy, wciąż negocjuje swoją wartość. Ale mężczyzna, który potrafi spokojnie w niej usiąść, odkrywa swoją moc. I zrozum to jasno. Ten moment właśnie teraz nie dotyczy odzyskania jej ani udowodnienia czegokolwiek, komukolwiek. To moment, który decyduje, czy się rozwiniesz, czy powtórzysz ten sam cykl jeszcze raz. Bo kiedy świat milknie, albo gubisz się w hałasie własnego umysłu, albo stajesz się wystarczająco ugruntowany, żeby zdać sobie sprawę, że nic istotnego nigdy nie zostało ci zabrane, A jeśli ta perspektywa już teraz czuje się inna niż wszystko, co słyszałeś wcześniej, zrób mi przysługę. Polub to wideo, skomentuj, że stajesz się stoickim żołnierzem, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić tego, co nadejdzie. Bo tu właśnie zaczyna się prawdziwa zmiana. Ghosting wydaje się okrutny, bo umysł interpretuje ciszę jako zagrożenie, jako niedokończoną sprawę, jako coś, co musi zostać rozwiązane. Ale z psychologicznego punktu widzenia ghosting rzadko dotyczy ciebie, a prawie zawsze dotyczy unikania. Bo kiedy ktoś znika bez wyjaśnienia, naprawdę robi to, żeby uciec przed dyskomfortem, odpowiedzialnością albo emocjonalnym odsłonięciem. A stoicka psychologia uczy nas patrzeć na zachowanie nie jako na obrazę, lecz jako na informację. Bo ludzie ujawniają swój stan wewnętrzny przez to, czego unikają. Ghosting to forma emocjonalnego unikania. Ciche przyznanie, że nie mają jasności, dojrzałości ani odwagi, żeby komunikować się szczerze. I tu większość mężczyzn to personalizuje. Zakładają, że cisza oznacza, że nie byli wystarczający, że powiedzieli coś źle, że istnieje ukryta wada, którą trzeba naprawić. Kiedy w rzeczywistości brak komunikacji nie jest oceną twojej wartości. To odbicie wewnętrznego chaosu, niezdecydowania lub lęku przed konfrontacją drugiej osoby. Gdy raz to jasno zobaczysz, coś się zmienia, bo przestajesz traktować ciszę jak tajemnicę do rozwiązania, a zaczynasz rozpoznawać ją jako granicę, która została już za ciebie narysowana. Stoicy powiedzieliby, że jasność nie zawsze przychodzi w słowach. Czasem przychodzi w nieobecności. A kiedy ktoś usuwa się z twojego życia bez wyjaśnienia, już przekazał ci najważniejszą rzecz, którą musisz wiedzieć. Jak radzi sobie z dyskomfortem i odpowiedzialnością. Niebezpieczeństwo nie polega na byciu ghostowanym. Niebezpieczeństwo polega na gonieniu kogoś, kto już pokazał ci, jak radzi sobie z presją. Bo stoicki mężczyzna rozumie, że sens nie jest ukryty za ciszą. Jest przez nią odsłonięty. I zamiast kłócić się z rzeczywistością lub domagać się odpowiedzi, które być może nigdy nie nadejdą, przyjmuje to, co zostało pokazane, a nie to, na co liczył. I to jest punkt zwrotny, psychologiczny, bo w momencie, gdy przestajesz pytać, dlaczego cię ghostowała, odzyskujesz energię psychiczną, która była wysysana przez niepewność.
Zaczynasz widzieć ghosting nie jako porzucenie, lecz jako filtrację. Cichy proces, który usuwa to, co nigdy nie było z tobą wyrównane, nawet jeśli twoim emocjom zajmuje trochę czasu, żeby to nadrobić. W momencie, gdy cisza się przedłuża, większość mężczyzn popełnia ten sam błąd. Nie dlatego, że są słabi, lecz dlatego, że układ nerwowy krzyczy o ulgę, o pewność, o jakikolwiek sygnał, który przywróci równowagę emocjonalną. I tu właśnie cicho niszczona jest dźwignia. Bo zamiast siedzieć z dyskomfortem, przeciętny mężczyzna sięga na zewnątrz. Wysyła kolejną wiadomość, potem następną, potem długą wiadomość wyjaśniającą swoje intencje, uczucia, zamieszanie, mając nadzieję, że jasność przyniesie spokój. Ale psychologicznie robi to przeciwieństwo, bo nadmierne wyjaśnianie, gonienie i wylewanie emocji sygnalizuje, że twój środek przesunął się poza ciebie, że negocjujesz swoją wartość w czasie rzeczywistym, a atrakcja, szacunek i wewnętrzny autorytet nie mogą przetrwać w takiej postawie. Stoicka psychologia jest bezlitosna wobec tej prawdy, nie w zimny sposób, lecz w rozjaśniający. Bo im bardziej próbujesz ściągnąć z powrotem kogoś, kto już się odsunął, tym bardziej wzmacniasz ideę, że ich uwaga jest twoim tlenem. I nie chodzi tu o manipulacje czy taktyki. Chodzi o wyrównanie. Bo mężczyzna, który potrzebuje odpowiedzi, żeby czuć się dobrze, już oddał swoją dźwignię, zanim wysłał jakąkolwiek wiadomość. A tragiczne jest to, że większość mężczyzn myśli, że jest wtedy szczera lub wrażliwa, kiedy w rzeczywistości nadaje na pełnej emocjonalnej zależności. A cisza odpowiada na to, stając się jeszcze głośniejsza. Dlatego gonienie nigdy nie daje obiecanego zamknięcia, tylko pogłębia ranę, bo każda nieodpowiedziana wiadomość uczy umysł kojarzyć wartość siebie z zewnętrzną odpowiedzią. Stoicki mężczyzna rozumie, że dźwignia to nie coś, czego się żąda czy odgrywa. To coś, co się zachowuje przez pozostanie zakotwiczonym. Bo w momencie, gdy przestajesz próbować kontrolować, jak ktoś się wobec ciebie czuje, odzyskujesz kontrolę nad tym, jak ty czujesz się wobec siebie. I ta jedna zmiana zmienia wszystko. Czy ona kiedykolwiek wróci, czy nie. Na początku czuje się, jakby coś ci zabrano, jakby połączenie zostało brutalnie przerwane w połowie zdania. Ale stoicka reframing przebija tę iluzję z brutalną jasnością, bo nic prawdziwego nie zostało skradzione.
Nic istotnego nie zostało usunięte. To, co zniknęło, to niepewność owinięta nadzieją, a umysł myli tę stratę ze znaczeniem. W rzeczywistości nie straciłeś więzi. Straciłeś oczekiwanie, a oczekiwania nie są posiadłościami. Są projekcjami. Stoicka psychologia uczy, że cierpienie zaczyna się w momencie, gdy mylimy to, co nasze, z tym, co nigdy nie było nasze. Bo uwaga, konsekwencja czy komunikacja innej osoby nigdy nie była pod twoją kontrolą, a więc nigdy nie była twoja do stracenia. Gdy to jasno zobaczysz, emocjonalny ciężar zaczyna tracić uchwyt. Nie od razu, ale stopniowo. Bo ból ghostingu płynie z przekonania, że coś się budowało, a potem nagle runęło. Kiedy w rzeczywistości runęła fantazja ciągłości, a nie sprawdzony fundament. I to nie jest gorycz. To wyzwolenie. Bo gdy przestajesz opowiadać sobie historię, że zostałeś porzucony, zdajesz sobie sprawę, że po prostu pokazano ci granice czyjejś pojemności. A ta informacja, choć niekomfortowa, jest czysta. Nie ma w niej złośliwości, dramatu, obrazy. Po prostu jest. Stoicki mężczyzna nie kłóci się z tym, co jest. On się z tym wyrównuje. Bo w momencie, gdy akceptujesz, że nic substancjalnego nie zostało ci zabrane, przestajesz gonić duchy. Przestajesz odtwarzać rozmowy i zaczynasz odzyskiwać energię, która utknęła w tym, co mogło być. I tu zaczyna się emocjonalna suwerenność, nie przez tłumienie uczuć, lecz przez skorygowanie percepcji. Bo spokój nie jest znajdowany w dostawaniu odpowiedzi od innych. Jest znajdowany w widzeniu rzeczywistości bez zniekształceń. Istnieje precyzyjne wewnętrzne przesunięcie, które oddziela mężczyznę, który wpada w spiralę, od tego, który się stabilizuje. I nie ma ono nic wspólnego z udawaniem, że ci nie zależy, ani z wymuszaniem obojętności. Bo stoicka siła to nie znieczulenie. To orientacja. Dokładny wewnętrzny ruch jest taki. Wycofujesz emocjonalną inwestycję z rezultatu i umieszczasz ją z powrotem w swoim postępowaniu, w swoim rytmie, w swoich standardach. Bo w momencie, gdy ona cię ghostuje, uwaga przeciętnego mężczyzny zapada się do środka w zły sposób. Zapętlone myśli, wyimaginowane rozmowy, przyszłe hipotezy. Podczas gdy stoicki mężczyzna przekierowuje uwagę na zewnątrz w ugruntowany sposób, z powrotem do ciała, oddechu, pracy, ruchu fizycznego, dyscypliny, bo uwaga to waluta. A tam, gdzie ją umieszczasz, coś rośnie.
Gdy wszystko wlewasz w niepewność, lęk się mnoży. Ale gdy ją odzyskujesz i reinwestujesz w samopanowanie, wraca jasność. I to nie jest taktyka zaprojektowana, żeby ją ściągnąć z powrotem. To decyzja, żeby przestać żyć w emocjonalnym zawieszeniu, bo zawieszenie jest wrogiem spokoju. Stoicka psychologia upiera się, że spokój jest zarabiany przez wybór, gdzie twój umysł może odpocząć. Gdy dokonasz tego wewnętrznego ruchu, dzieje się coś subtelnego, ale potężnego. Pilność się rozpływa. Potrzeba wyjaśnienia mięknie. Zaczynasz znów czuć się zakotwiczony. Nie dlatego, że sytuacja się zmieniła, lecz dlatego, że ty się zmieniłeś. I tu wielu mężczyzn popełnia błąd. Czekają na zewnętrzne rozwiązanie, zanim pozwolą sobie ruszyć dalej. Ale stoicki mężczyzna rusza dalej wewnętrznie pierwszy, bo rozumie, że wolność zaczyna się w momencie, gdy przestajesz prosić życie o potwierdzenie swojej wartości, a zamiast tego działasz w zgodzie z nią niezależnie od tego, kto zostaje, a kto odchodzi. Gdy przestajesz reagować na ciszę, dzieje się coś niemal paradoksalnego. Na początku nie na zewnątrz, lecz wewnątrz, bo cisza wydaje się nie do zniesienia tylko wtedy, gdy wierzysz, że powinieneś ją wypełnić, naprawić albo wyjaśnić się z niej. A w momencie, gdy rezygnujesz z tego przekonania, ciśnienie znika, bo cisza nigdy nie prosiła cię o występ. Odsłaniała, czy potrafisz pozostać cały bez publiczności. I dlatego cisza przywraca moc bez wysiłku. Bo moc nie jest głośna, jest stabilna. Stoicka psychologia uczy, że mężczyzna, który potrafi pozostać opanowany w niepewności, automatycznie budzi szacunek. Nie dlatego, że go żąda, lecz dlatego, że go nie negocjuje. Zrozum to jasno. Cisza nie jest strategią, którą wdrażasz, żeby sprowokować reakcję. To wciąż byłoby przywiązanie w masce. Cisza staje się potężna tylko wtedy, gdy jest efektem ubocznym wyrównania. Gdy naprawdę nie ciągnie cię już potrzeba bycia widzianym, odpowiedzianym czy zatwierdzonym. Dlatego wymuszona cisza jest napięta, a autentyczna cisza jest spokojna, bo jedna czeka, a druga już ruszyła dalej. A gdy dotrzesz do tego stanu, nie musisz nic udowadniać. Nie potrzebujesz zamknięcia. Nie musisz wygrać, bo twój układ nerwowy nie prosi już świata zewnętrznego o pozwolenie na spokój. I czy ona to zauważy, czy nie, staje się nieistotne, bo prawdziwa zmiana już nastąpiła. Przesunięcie od reagowania do wybierania, od gonienia jasności do jej ucieleśniania.
I dlatego stoicy tak głęboko cenili powściągliwość. Nie jako tłumienie, lecz jako szacunek do siebie. Bo mężczyzna, który potrafi wygodnie siedzieć w ciszy, wysyła wiadomość bez wysyłania czegokolwiek. Wiadomość, która mówi: moje życie się toczy, mój środek jest nienaruszony i nie jestem już zakładnikiem nieodpowiedzianych pytań. Kiedy kobieta ghostuje, a potem nagle się pojawia, często wydaje się to nagłe, dezorientujące, niemal nierealne. Ale psychologicznie wpisuje się w wzorzec, który nie ma nic wspólnego z przeznaczeniem, a wszystko z rozpuszczeniem emocjonalnego napięcia. Bo gdy przestajesz gonić jasność, szukać zapewnień, reagować na ciszę, napięcie emocjonalne, które kiedyś otaczało tę interakcję, znika. A paradoksalnie właśnie brak presji tworzy przestrzeń, w której ciekawość może wrócić, bo ludzie wracają nie do potrzebujących, lecz do stabilnych, nie do wyjaśnień, lecz do ugruntowanej obecności. I dlatego ghosterzy często się odradzają, gdy wyczują, że dynamika emocjonalna się zresetowała. Nie dlatego, że zrobiłeś coś sprytnego, lecz dlatego, że przestałeś robić to, co wcześniej wysysało połączenie. I tu stoicki mężczyzna musi być precyzyjny, bo prawdziwy test to nie bycie ghostowanym. To, co zrobisz, jeśli ona wróci. Bo ekscytacja, uraza czy nadmierna inwestycja w tym momencie natychmiast rozwali cały wewnętrzny postęp, który osiągnąłeś. Stoicka psychologia uczy, że odpowiadasz z postawy, nie z impulsu. Czyli nie spieszyć się z ponownym połączeniem, nie przesłuchiwać nieobecności, nie udawać, że cię to nie dotknęło, po prostu spotykasz moment spokojnie, bez emocjonalnego długu, bez potrzeby bycia zrozumianym. Bo celem nigdy nie było jej odzyskanie. Celem było odzyskanie swojego środka. A jeśli wraca, wraca do mężczyzny, który już nie wychyla się do przodu, nie szuka rozwiązania, nie prosi o wybranie. I czy to doprowadzi do czegoś nowego, czy znów się rozmyje, staje się drugorzędne, bo nie jesteś już zakotwiczony w rezultacie. I to jedyna pozycja, z której jakakolwiek interakcja może być zdrowa, zrównoważona i ugruntowana. A jeśli to nie brzmi dramatycznie czy romantycznie, to dlatego, że jest prawdziwe. A prawdziwa stabilność jest cicha. Jeśli nigdy nie wróci, niewytrenowany umysł nazwie to stratą, ale stoicka psychologia widzi w tym rozwiązanie. Bo zamknięcie to nie coś, co daje ci druga osoba. To coś, co sam sobie bierzesz, gdy przestajesz kłócić się z rzeczywistością.
Prawda jest taka, że połączenie, które może zniknąć bez wyjaśnienia, nigdy nie było wystarczająco solidne, żeby unieść twój spokój. A gdy to zaakceptujesz, coś ciężkiego się podnosi. Bo nie czekasz już na przyszłość, która nie nadchodzi. Nie ćwiczysz rozmów, które nigdy nie będą miały miejsca. Nie wiążesz już swojego stanu emocjonalnego z czyimś niezdecydowaniem. I dlatego ten rezultat wciąż jest wygraną. Bo wychodzisz z sytuacji z 1010 jasnością zamiast zamieszania, z szacunkiem do siebie zamiast urazy, z dyscypliną zamiast emocjonalnego długu. Stoicki mężczyzna nie mierzy sukcesu tym, czy ktoś zostaje. Mierzy go tym, czy pozostał wyrównany ze swoimi wartościami pod presją. Bo życie będzie wielokrotnie testować twoją zdolność do stania stabilnie, gdy rezultaty są niepewne. A ghosting to po prostu jeden z tych testów. Przejście go oznacza, że wychodzisz silniejszy, spokojniejszy i mniej reaktywny niż wcześniej. Gdy raz to sobie uwewnętrzniłeś, zdajesz sobie sprawę, że nic nie zostało zmarnowane. Ani czas, ani emocje, ani lekcja. Bo każde doświadczenie, które uczy cię samopanowania, to upgrade, nawet jeśli przychodzi owinięte w rozczarowanie. A mężczyzna, który potrafi odejść bez goryczy, już wygrał coś o wiele cenniejszego niż uwagę. Wygrał siebie. Gdy raz przejdziesz przez to bez gonienia, bez załamania, bez zdrady własnego opanowania, coś trwałego tobie się zmienia, bo przestajesz się bać ciszy w ogóle. A kiedy cisza już cię nie przeraża, manipulacja traci uchwyt, niepewność traci moc, a emocjonalne gry po prostu przestają na tobie działać. Bo stoicka psychologia nie chodzi o unikanie przywiązania. Chodzi o wybieranie go z siły, a nie z potrzeby. Gdy nosisz siebie z tego miejsca, zauważasz, jak bardzo zmieniają się interakcje. Jak więcej słuchasz niż mówisz. Jak odpowiadasz zamiast reagować. Jak już nie próbujesz zabezpieczyć zainteresowania, lecz spokojnie obserwujesz, czy zainteresowanie wyrównuje się z twoimi standardami. I to czyni cię nietykalnym. Nie w arogancki sposób, lecz w ugruntowany. Bo nie outsourcingujesz już swojej regulacji emocjonalnej na czyjeś zachowanie. A mężczyźni, którzy dochodzą do tego stanu, są rzadcy, bo wymaga to dyscypliny w momentach, gdy impuls wydaje się łatwiejszy. Ale nagroda jest ogromna, bo poruszasz się przez relacje bez lęku przed porzuceniem.
Nie dlatego, że nie może się zdarzyć, lecz dlatego, że ufasz sobie, że pozostaniesz cały, jeśli się zdarzy. I to jest ta cicha pewność, którą ludzie czują, ale nie potrafią wyjaśnić. Wrażenie, że nie jesteś łatwo wstrząsany, łatwo wytrącany z równowagi. A sama ta obecność zmienia sposób, w jaki inni się z tobą komunikują. Bo gdy już nie jesteś desperacki, żeby zostać wybranym, stajesz się kimś, kto wybiera z rozmysłem. I ta zmiana nie zmienia tylko randkowania. Zmienia sposób, w jaki chodzisz przez życie. Jeśli ta wiadomość wyostrzyła coś w tobie, poświęć teraz chwilę, żeby polubić wideo. Zostaw komentarz, że stajesz się stoickim żołnierzem, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić przyszłych lekcji. A teraz pozwól temu osiąść, bo prawdziwe zwycięstwo w byciu ghostowanym nigdy nie polegało na zakończeniu ciszy czy powrocie wiadomości. Polegało na tym, co w tobie wzrosło, gdy nic nie wróciło. Na odkryciu, że twoja stabilność nie zależy od wyjaśnienia, że twoja wartość nie waha się wraz z uwagą i że twój spokój jest najsilniejszy, gdy jest samodzielnie generowany. Bo stoicka psychologia nie chodzi o twardnienie serca. Chodzi o wzmocnienie środka. Tak, żeby kiedy życie niespodziewanie coś wycofa, nie runął. Żebyś się dostosował, zaobserwował i szedł dalej z nienaruszoną godnością. I dlatego cisza staje się tak potężnym nauczycielem, bo odsłania, kto pożyczał swoje poczucie siebie od innych, a kto już stał samodzielnie. A jeśli dotarłeś aż tutaj, zrozum, że jesteś już przed wieloma mężczyznami. Nie dlatego, że uniknąłeś bólu, lecz dlatego, że nauczyłeś się z niego, nie pozwalając mu cię zdefiniować. I następnym razem, gdy cisza pojawi się w twoim życiu, nie będzie czuć się jak kara. Będzie czuć się jak potwierdzenie, że nie jesteś już reaktywny. Nie gonisz, nie negocjujesz swojej wartości. I to jest ta cicha pewność stoickiego żołnierza. Spokojny pod presją, ugruntowany w niepewności i stabilny niezależnie od tego, kto zostaje, a kto odchodzi. Na tym kończę. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia w następnym.